No, moje drogie smerfy, według moich wykresów astralnych dziś wieczorem zacznie się deszcz meteorytów. Razem z Homnibusem będziemy robić smerfne obserwacje tego zjawiska. Deszcz meteorytów.
Uwaga, smerfy, zejdźcie z drogi. Słyszycie, co mówię? Zbliża się asystent papy Smerfa.
Daj no, ważniaku, pomogę ci.
Ciamajdo nie. To bardzo cenne naukowe parasmerfalia. Może się tym zajmować e, tylko niezwykle inteligentny smerf, a biegły w sprawach naukowych. Ciamajdo, bardzo cię proszę.
O nie, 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 nie!
Ach, Ciamajdo, Ciamajdo, zbiłeś lusterko Lalusia. Wiesz, co to oznacza?
Ojeju, nie!
Nieszczęście. Siedem niesmerfnych lat nieszczęść.
Siedem lat nieszczęść?
Siedem lat to jeszcze dla niego za mało.
Nie smerfuj uwagi, Lalusiu. To tylko dziecinny przesąd.
Ależ, papo Smerfie, istnieją solidne dowody naukowe.
Ważniaku, dosyć. Podziwiajcie deszcz meteorytów, moje smerfy. Wrócę za kilka dni.
Smerfnej zabawy, papo Smerfie!
Pozdrów od nas Homnibusa!
Do widzenia, papo Smerfie!
I pamiętaj, Ciamajdo, papa Smerf nie zawsze ma rację.
O, jak to?
O tak, jestem absolutnie pewien, że mam rację co do siedmiu lat nieszczęść.
O,
<laughs> Widzisz, co miałem na myśli. Masz pecha, już się zaczyna.
Twój smerfmelon jest troszkę za ciężki na ten wózek.
No, no, widziałeś taki melon? Największy na świecie!
O, a gdybym poprosił krawca, żeby mi zszył, wtedy mój pech się skończy, prawda?
Daj spokój, Ciamajdo, to dopiero początek, a będzie coraz gorzej, gorzej i gorzej.
Co się stało, pracusiu? Jesteś cały?
Dobra, Ciamajdo, dobra, tylko trzymaj się ode mnie z daleka.
A, ojej.
Uwaga!
O nie, znowu nieszczęście.
I jak, malarzu?
O, mademoiselle Smerfetko, jesteś creme de la creme. Smerfny bonbon. Cudowna. Sacre Smerf, moje arcydzieło.
Moje kwiaty!
Mój palec!
Mój melon!
Moja godność!
O, to mój pech!
No pewnie. Jak wszyscy dobrze wiedzą, nie jestem zarozumiały, ale pod nieobecność papy Smerfa muszę przejąć kierownictwo i podjąć ważną decyzję. Ciamajda musi zostać odizolowany, by chronić pozostałych przed swoim pechem.
Ważniaku, To oburzające! Jak śmiesz traktować Ciamajdę w ten okrutny i poniżający sposób z powodu swoich absurdalnych przesądów?
Absurdalnych? Hm. Powiedzcie, Smerfy!
Cóż, wygląda to kiepsko.
Może krótka kwarantanna.
Póki papa Smerf nie wróci.
Radzę go zamknąć.
O, jeśli coś mogę powiedzieć...
Już pędzę, Smerfusiu! Już pędzę!
Och, Smerfusiu, Smerfusiu, jesteś cały...
I co, Smerfetko?
Och, Ciamajdo!
Muszę tu siedzieć przez siedem lat?
Cóż, Ciamajdo, spójrz na to inaczej. Siedem lat to tylko sześć tysięcy godzin. Przeleci to raz, dwa.
Mo, Może masz rację.
Oczywiście, że mam rację. Do zobaczenia.
Trzynaście, czternaście. No, omnibusie, mam nadzieję, że moje smerfy to oglądają.
Ja tak myślę.
Deszcz meteorytów to wspaniały cud natury. Piętnaście.
O, jak najbardziej. Dzięki temu zdajemy sobie sprawę, jacy jesteśmy mali. O!
O! O! Oczywiście, a niektórzy są jeszcze mniejsi.
O!
Jakie śliczne.
O! To najbardziej smerfakularny widok, jaki w życiu widziałem.
Czterdzieści siedem, czterdzieści osiem.
Liczysz meteoryty, łasuchu?
Tak, jakby. Czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt.
Imponujący widok, muszę to sam przyznać. Choć meteoryty też nie są złe.
To niesprawiedliwe! Ciamajda nie może tego przegapić. Dosyć! Smerfne kresty i absurdalnej kwarantannie.
Sześćdziesiąt cztery. Orety!
Ciamajdo! Ciamajdo!
O! Wielki Smerfie!
Do licha!
O, och, Ciamajdo!
To dom Ciamajdy!
Ciamajda! O nie!
Straszne!
Wielki Smerfie, słyszałem o nieszczęściu, ale to już jakiś koszmar.
Ten meteor mógł wylądować w pobliżu wioski, Homnibusie.
Niewiarygodne. Możliwe.
Wybacz, że opuszczam cię tak nagle. Muszę sprawdzić, czy u Smerfów wszystko w porządku.
Oczywiście, Ruszaj w drogę. Mam nadzieję, że nic im się nie stało.
Spiesz się, może dotrzemy przed wschodem słońca.
<laughs> Co za słodko-gorzka chwila. Ukończyłem arcydzieło przy tak smutnym pomniku. Grobowcu Smerfa Pechowca. <laughs>
Smerfa pechowca!
A ja składam to lusterko ku pamięci Ciamajdy. Chcę nie tylko upamiętnić jego straszliwego pecha, ale sprawić, żeby to miejsce stało się ciekawym obiektem do zwiedzania.
Na smerfność nie!
Och, papo Smerfie, wróciłeś! Jakie to straszne, papo Smerfie, potworne!
Niemożliwe, niemożliwe, Ciamajda nie mógł.
Tak, papo Smerfie. Obawiam się, że Ciamajda, jak to ująć delikatnie, smerfnął w zaświaty. Z przykrością muszę powiedzieć, że miałem rację. Ciamajda zdecydowanie miał pecha. Prawdopodobieństwo było jak bilion smerfomilionów do jednego.
Mój, mój biedny Ciamajda, mój biedny Ciamajda.
Tak więc, papo...
Ojej. Ach, spanie na dworze nie jest wygodne, ale muszę się przyzwyczaić, bo teraz smerfy nie chcą, żebym był z nimi. O, ojej, pani Wiewiórko, dzięki, że podzieliłaś się jedzeniem. <laughs> Wkrótce sam nauczę się wszystko smerfować. Przyjaciele zamknęli mnie w domu, żebym nie przynosił im pecha. A ja postanowiłem <laughs> wynieść się tu, tu, tutaj. O! O! Ojeju, wygląda na to, że pech wszędzie za mną chodzi.
Jeszcze za życia zbierał kamienie i ciągle się przewracał. Choć był pechowym smerfem, brakuje nam go, bracia.
Dziękuję ci, poeto. Bardzo wzruszające. A teraz pozwólcie, wygłoszę kilka słów o naszym zmarłym koledze Smerfie.
Siedem lat z daleka od przyjaciół, jeju, przecież to prawie całe życie. No tak, pewnie w ogóle o mnie zapomną. <laughs> Siedem lat! Siedem lat! Jakie to straszne! Muszę wrócić, muszę smerfnąć jeszcze jeden raz na moich przyjaciół, zanim od nich odejdę na siedem lat.
Myślę, że w chwili wielkiego smutku warto pamiętać, że ten meteoryt to coś więcej niż grobowiec, więcej niż pomnik wspaniałego przyjaciela. To pomnik dla mnie, Smerfa Ważniaka. Czy nie przewidziałem, że Ciamajda będzie przez siedem lat miał pecha?
Chyba siedem godzin, ważniaku.
Nieważne, siedem to zawsze jest siedem.
Słuchaj, ważniaku, mam tego dosyć. Patrz, co myślę o twoich niesmerfnych przesądach.
Ach, Smerfetko, to oznacza minimum siedem tysięcy lat pecha.
Ach!
Cicho bądź, ważniaku! Powinniśmy teraz myśleć tylko o tym, że Ciamajda, Ciamajda <laughs> odszedł.
Smerfetka ma rację.
Tylko to jest ważne.
Ciamajdy nie ma!
Będzie za mną tęsknił.
O nie! Co ja zrobiłem? Mój pech prześladuje przyjaciół nawet jak jestem daleko stąd. O!
Miał serce jak małe ziarnko pieprzu.
Kto? Kto miał serce jak małe ziarnko pieprzu?
Monsieur Ciamajda, Monsieur Ciamajda, rzecz jasna.
O nie! Tylko nie Monsieur Ciamajda! O nie, Monsieur Ciamajda! Każdy, tylko nie Monsieur Ciamajda! Hej, czekaj no! Ja jestem Monsieur Ciamajda!
Ciamajda?
Ciamajda?
Och, Ciamajdo, ty żyjesz! Ciamajdo!
Co za szczęście!
Myślałem, że już cię nigdy nie zobaczę.
Mój mały Ciamajdo. Och, nigdy w życiu tak się nie cieszyłem na twój widok. Nigdy w życiu.
A niech to smerf, Ciamajdo. Gdybyś był w domu, byłoby już po tobie.
Tak, Ciamajdo, masz wielkie szczęście.
Tak, tak, masz szczęście.
<laughs> Tak, udało się.
Szczęściarz? Co za bezsensowny przesąd. To tylko kwestia przypadku. A, a. Podszedłem racjonalnie i proszę, jak to się skończyło.